Witam Państwa. Dzisiaj chciałam Państwu pokazać bardzo ciekawy wzór ażurowy oka. Ja to tak nazywam. No jest oczywiście idealny na nasze robótki, na letnie robótki przede wszystkim. Jest bardzo prosty do zrobienia, składa się z trzech rzędów i liczba podzielna oczek jest podzielna przez 4. I po dwa oczka, oczko brzegowe i jeszcze jedno oczko prawe z jednej strony robótki i przy końcu naszej robótki, żeby dla symetrii, żeby po prostu ten wzór nam ładnie i prosto wychodził. Więc tak jak mówiliśmy, składa się z trzech rzędów i liczba oczek jest podzielna przez 4, więc zaczniemy robić. Oczko brzegowe i następne oczko, które ja zrobiłam tak dla symetrii. Więc tak, robimy narzut i przerabiamy 4 oczka razem na prawo. Następnie robimy narzut i 4 oczka na prawo, razem na prawo. Narzut i 4 oczka razem na prawo. Narzut i 4 oczka razem na prawo. I przedostatnie oczko prawe i oczko brzegowe, które ja zawsze przerabiam na prawo. To był nasz pierwszy rząd. Więc tak, w drugim rzędzie robimy w ten sposób. Ściągamy oczko brzegowe, przerabiamy oczko lewe i zaczynamy nasz wzór. Przerabiamy oczko lewe i tutaj mieliśmy narzut, prawda? Na tym narzucie zrobimy 3 oczka. Jedno oczko, narzut i jeszcze jedno oczko. I wtedy spuszczamy z drutu. Oczko lewe, na narzucie robimy 3 oczka, raz, narzut i jeszcze raz. Oczko lewe, na narzucie robimy 3 oczka, raz, narzut i jeszcze raz. Oczko lewe na narzucie, raz, narzut i jeszcze raz. Oczko lewe i oczko prawe, które jest oczkiem brzegowym. W rzędzie trzecim przerabiamy wszystkie oczka na prawo. To jest nasz trzeci rząd. Przerabiamy wszystkie oczka na prawo. Jest naprawdę bardzo prosty ten wzór.
Wszystkie oczka przerabiamy na prawo. I teraz następne trzy rzędy będziemy przerabiali, zaczynając robótkę z prawej strony, a następne trzy rzędy będziemy zaczynali, przepraszam, z lewej strony naszej robótki. To nam powoduje to, że te nasze oka wyjdą po prostu na zmianę. Będą rozłożone. Więc tak, ściągamy oczko. To są nasze następne trzy rzędy, które zaczynamy tym razem ze strony lewej. Ściągamy oczko brzegowe, przerabiamy jedno oczko lewe i robimy w ten sam sposób. Robimy narzut, przerabiamy 4 oczka razem, ale tym razem na lewo. Proszę spojrzeć. I ściągamy z drutu. Narzut i 4 oczka razem przerabiamy na lewo. Narzut i 4 oczka razem na lewo przerabiamy. Narzut i 4 oczka razem przerabiamy na lewo. Proszę spojrzeć. Oczko przedostatnie lewe i ostatnie oczko brzegowe. W rzędzie drugim ściągamy pierwsze oczko brzegowe i jedno oczko prawe. I teraz przerabiamy oczko prawe i na narzucie robimy dokładnie to samo. Robimy 3 oczka, robimy na naszym narzucie. Oczko prawe i mamy tutaj nasz narzut i robimy jedno, narzut i jeszcze jedno. Oczko prawe i na narzucie jedno oczko, narzut i jeszcze raz oczko i dopiero wtedy ściągamy z drutu. Oczko prawe i na narzucie. Jedno oczko, narzut i jeszcze jedno oczko i ściągamy z drutu. I oczko przedostatnie i oczko ostatnie. I powtarzamy cały czas te trzy rzędy. Z tym, że co trzeci rząd raz zaczynamy z prawej strony robótki, a w następnych trzech rzędach z lewej strony robótki. Teraz przerabiamy wszystkie oczka w trzecim rzędzie. Przerabiamy wszystkie oczka na lewo.
Naprawdę jest bardzo prosty ten wzór. Jeśli Państwo mają jakiekolwiek pytania, zapraszam na mój kanał. Proszę pisać, ja z ogromną przyjemnością odpowiem na wszystkie Państwa pytania. I oczywiście mam bardzo wiele ciekawych wzorów Państwu do pokazania. Więc w zasadzie zrobiliśmy 6 rzędów, żeby Państwu pokazać, jak ładnie układają się te nasze oka. Jest naprawdę bardzo prosty ten wzór do zrobienia. Dziękuję ślicznie Państwu i oczywiście życzę powodzenia.